Sally Schmidtson przybyła do miasta, marząc o dziecku i śmiechu w drewnianym domu zbudowanym przez jej męża Andrew. Pewnego dnia majster Andrew złożył Sally wizytę, która na zawsze odmieniła jej życie. Została sama. Sally nie miała większego wyboru. Mogła znaleźć pracę jedynie w pobliskim przytułku Kratus Pren. Nie posiadała wystarczającego wykształcenia czy kwalifikacji, a zatem była zmuszona podjąć pracę na kiepskim stanowisku. Wykonując swe obowiązki podczas ciężkich dyżurów nocnych, wraz z upływem lat jej poczytalność zaczęła słabnąć. Długie lata spędzone w otoczeniu szaleńców odcisnęły swoje piętno na jej psychice. W końcu nie mogła znieść tego dłużej i wpadła na pomysł oczyszczenia przeklętego miejsca, jakim było jej miejsce pracy. Kiedy pewnym wrześniowym porankiem pracownicy pełniący poranny dyżur zjawili się w przytułku, zastali na miejscu ponad pięćdziesiąt martwych pacjentów i czterech martwych pracowników, leżących nieruchomo w swoich łóżkach. Jedyną ocalałą była Sally, lecz jej umysł przepadł, dając temu wyraz poprzez szaleńcze ruchy głowy. Zabrano ją do karetki, lecz ta nigdy nie dotarła do szpitala. Odnaleziono ją rozbitą w pobliskim lesie. W środku znajdowały się ciała pracowników, ale Sally przepadła i nigdzie nie można było jej znaleźć. Moi kochani, no takiej historii ja się naprawdę nie spodziewałem. Na takiej osobie jak pielęgniarka. Ale teraz przynajmniej już wiemy, dlaczego jest pielęgniarką. Moi kochani, jej prędkość to trzy przecinek osiem metra na sekundę. Jest to bodajże najmniej w grze. Zasięg terroru standardowy trzydzieści dwa metry. A wzrost średni, czyli taki normalny killer, tylko że wolniejszy. A dlaczego jest wolniejszy? Bo jakby była szybka, plus jej teleportację, ona by była zbyt O P wtedy. Przejdźmy do gry. Moi drodzy, zapomniałbym wspomnieć o jej perkach, czy też zwanych umiejętnościami. Wezwanie pielęgniarki odblokowuje możliwość odczytywania aury, dostrzegasz aury ocalałych, którzy leczą się bądź są leczeni w zasięgu dwudziestu ośmiu metrów od ciebie. Jęki. Potrafisz wyczuć oddech ofiary. Oddech ocalałych w stanie krytycznym jest głośniejszy o pięćdziesiąt procent, a ich zwykły oddech jest głośniejszy o dwadzieścia pięć procent. Oraz tanatofobia. Za każdego ocalałego, który jest ranny, umierający lub zawieszony na haku, wszyscy ocaleli otrzymują karę dwa procent do prędkości naprawy, sabotażu i czy oczyszczania totemów. Jeżeli czterech ocalałych jest rannych, umierających lub zawieszonych na haku, pojawia się dodatkowe dwanaście procent kary do prędkości naprawy, sabotażu i oczyszczenia totemów. Jest to jeden chyba z lepszych podstawowych perków w ogóle w grze. Moi kochani, widzimy się w grze.
Niespokojny oddział, przytułek Crotus Prenn. Jest to mapa od niejakiej pielęgniarki. Muszę wam się przyznać do czegoś. Zagrałem przed chwilą sobie meczyka właśnie pielęgniarką i poszły mi straszliwie do dupy, nie będę ukrywał. E, Nigdy jeszcze tak nie dostałem, że tak, że tak brzydko powiem, po generatorach. Tak. Szybko zrobili, więc nawet nie będę tego pokazywał, po prostu... Co się drzesz? Co się drzesz? Śpiże spokojnie, dziewczyno. Ja wiem, tutaj ktoś jeszcze był. Dobra, git, weźmy cię. No, nie, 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 nie damy ci się. Dobrze. Nawet elegancko wyszło. Dobrze, że jej nie udało jej się tak naprawdę mnie oślepić. Bo bym się nie ukrywał, wkurzył. Aj, karamba. No, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Co ja zrobiłem? Okej, dobra, przynajmniej ta natafobia działa teraz. No ale w miarę ona szybko przeskakuje to nawet. Ja cię dopadnę teraz, tak czy siak. Nie odpuszczę ci, nie będę ukrywał. Mamy cię, dobrze! Wiedziałem, że będzie chciał wrócić, więc dlatego też nie trzymałem za długo go. O ja cię, on ma ten perk od Kate. Ajajaj. Byle ją go donieść. A, dobra, doniesiemy na spokojnie. Okej, dobra, mamy kolejnego. Teraz musimy przypilnować generatorów. Dobra, nie zrobią tego. Ktoś tutaj biegł. Okej. Dobra, zniszczmy to. Jednak ta paleta nam będzie przeszkadzała. Nie wiem, na czym te jęki niby mają działać, na jakiej zasadzie. A ja mogłem się uderzyć.
Aj karamba, to ci się udało naprawdę. To ci się naprawdę, dziewczyno, udało. No i dupa uciekłaś mi. Tam, dobra, widzi-, widziałem cię, dobra. Nie będę ukrywał, no. Dobrze, mamy cię. Git. Co jest? Dobrze, mamy kolejnego, jest git. No i to jest meczyk, który już nie będę się wstydził nawet pokazać wam. Laska, weź ty się idź schować z tą latarką. Idź sobie na niej usiąść czy coś, nie wiem, naprawdę, bo gwiazdorzysz, laska. Okej. Chłop mi sam przyszedł tutaj. Ja cię, człowieku, ale naprawdę nie wiem, coś ty chciał zrobić w ogóle. Naprawdę, ej, o wiele lepiej idzie ten meczyk. Dobra, ścigamy tego, no. On jest z, bodajże ze Stranger Thingsów. O ty gnoju. O, coś ci nie pykło, co? Coś ci nie pykło, człowieczku. A, ty se możesz tym świecić, nie? Naprawdę ci mówię, weź ty usiądź na tej latarce, to lepiej ci wyjdzie nawet. Mhm. Dobra, ktoś tutaj biegł? Czy mi się wydawało gdzieś? Ej, naprawdę musiał... Dobrze, no trudno, przytunelujemy, no. Przykro mi, człowieczku. Naprawdę mi przykro, ale naprawdę... Muszę jakoś zapewnić. Okej. Ej, dobra, no to tanatofobię już mają mocną dość. Okej. Giń.
Okej, teraz za tobą pobiegniemy. Dobrze, mamy cię! To było ładne. Ale... O kurde, ale kombo! Ja cię, to było naprawdę ładne. To było naprawdę super. Dobra. Generator kopnięty. To teraz mogę iść powiesić ich. Mamy wszystkich! Nie, no nie wierzę w to, naprawdę, ej! To są jaja! Nie, nie wierzę, naprawdę! Ja cię! Teraz by tylko ją gdzieś donieść do tego haka. Ten chyba będzie najbliżej, tak czy siak. Więc do... Idziemy ją zanieść na ten. Nie wierzę, że to się uda, naprawdę! Miejmy nadzieję. Nie! Szybciej! Ajajaj. Dobrze, nie, nie, ona nie może mi uciec. Nie! Dobrze! Nie uciekniesz mi. Ni hu hu. Ja nie. Jak to będzie ekspert, nie wierzę w to, naprawdę. Proszę cię, umrzyj od razu nawet. Już nie uciekniesz nawet z tego haka. Ja już, ja już to wiem, nie uciekniesz. Nie pozwolę ci na to. Jest! Nie wiem, czy to teraz będzie ekspert, czy po prostu adept, ale naprawdę jestem zadowolony, straszliwie, naprawdę. Na nursce, na pielęgniarce coś takiego. Ja cię. Ekspert! Mamy to, kochani! Udało się! Ja cię nie, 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 no jak ja się cieszę. Dajcie znać, jak wam się podobał odcinek. Trzymajcie się, kochani. Hej!